Szczęść Boże, Maria Kupczyk. Czas na informacje dnia. Zapraszam. Państwowa Komisja Wyborcza odrzuciła sprawozdanie finansowe Prawa i Sprawiedliwości. Partia Jarosława Kaczyńskiego może stracić nawet 90 milionów złotych. PiS zapowiada skargę do Sądu Najwyższego.
Państwowa Komisja Wyborcza podjęła decyzję po ponad 6-godzinnej dyskusji.
Postanawia odrzucić sprawozdanie finansowe Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość.
Przekazał szef PKW Sylwester Marciniak. Komisja wykryła w sprawozdaniu Prawa i Sprawiedliwości ponad 3,5 miliona nieprawidłowych wydatków w czasie zeszłorocznej kampanii wyborczej do parlamentu. Przykładów jest kilka, mówi członek komisji Ryszard Balicki.
Między innymi pikniki wojskowe spod pana ministra Ziobry. Jest tam również mowa o kwotach, które zostały rozdysponowane na wynagrodzenie pracowników zatrudnionych w Rządowym Centrum Legislacji.
PiS musi zwrócić na rzecz państwa 3,5 miliona złotych. Trzykrotność tej kwoty będzie odjęta z 38-milionowej dotacji, którą miała otrzymać partia. Te środki to zwrot za wydatki w kampanii.
Ta dotacja będzie umniejszona o 10 milionów złotych.
Tyle samo będzie odejmowane co roku z subwencji, którą PiS ma otrzymać z budżetu. Łącznie ponad 40 milionów złotych. Krzysztof Lorenz z Krajowego Biura Wyborczego informuje, że PiS może stracić dużo więcej.
Jest ewentualność utraty przez partię prawa do subwencji na okres 3 lat na skutek odrzucenia sprawozdania finansowego, rocznego sprawozdania finansowego partii politycznej, która to uchwała jeszcze nie została podjęta.
Decyzja w tej sprawie zapadnie we wrześniu. Jednak PKW sugeruje, że skoro PiS łamało prawo przy finansowaniu kampanii w 2023 roku, to jego rozliczenie za tamten rok może nie być przyjęte. Partia Jarosława Kaczyńskiego może stracić łącznie nawet 92 miliony złotych z ponad 140, które miała otrzymać. Decyzja PKW ma wyłącznie charakter polityczny, mówi szef klubu parlamentarnego PiS Mariusz Błaszczak.
To wszystko zmierza do tego, żeby w przyszłym roku wybory prezydenckie wygrał kandydat koalicji 13 grudnia.
Satysfakcji z ograniczenia dotacji dla Prawa i Sprawiedliwości nie kryje premier Donald Tusk. To jego wpis w mediach społecznościowych.
PiS poznaje prawdziwe znaczenie słów Prawo i Sprawiedliwość.
Rządzący od tygodni wywierali presję na członków Państwowej Komisji Wyborczej.
Nie możecie być ani głusi, ani ślepi.
Na te informacje i na te dowody.
Do siedziby PKW wpływały także w ostatnich dniach dokumenty, które miały potwierdzić nieprawidłowości w finansowaniu PiSu. Rzekome dowody dostarczały Rządowe Centrum Legislacji, Najwyższa Izba Kontroli, Ministerstwa Sprawiedliwości i Obrony. Według Koalicji Obywatelskiej PiS miał wydać na kampanię z państwowej kasy ponad 23 miliony złotych. Tak grzmiał mecenas Roman Giertych.
PiS po prostu nas w czasie kampanii wyborczej oszukiwał. Oszukiwał obywateli, oszukiwał konkurentów politycznych, czyli nas, oszukiwał Państwową Komisję Wyborczą i oszukiwał po prostu również budżet państwa.
Prawo i Sprawiedliwość nie zostawia sprawy.
My będziemy się odwoływać oczywiście od tej decyzji, będziemy składać skargę do Sądu Najwyższego.
Problem w tym, że skargą zajmie się Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, której status podważają europejskie sądy i trybunały, polskie stowarzyszenia sędziowskie i wszystkie partie koalicyjne. Pozytywne na rzecz PiSu orzeczenie może nie zamknąć sprawy, zwraca uwagę profesor Mieczysław Ryba.
Pytanie jest, czy rządzący uznają wyrok sądów, no bo wiadomym jest, że to jest odwołanie do Sądu Najwyższego, do izb, które oni nie uznają.
Przelewów na partyjne konta dokonuje minister finansów, czyli Andrzej Domański, poseł Koalicji Obywatelskiej, prawa ręka Donalda Tuska w sprawach finansowych, budżetowych i gospodarczych.
Deficyt, jaki rząd zaplanował na przyszły rok, będzie historycznie wysoki, wyniesie 289 miliardów złotych. To na granicy konstytucyjnego progu ostrożnościowego. Pierwszy w pełni autorski budżet rządzącej koalicji nie przewiduje środków na szereg obietnic, m.in. podwyższenie kwoty wolnej.
Pomimo że Polska została objęta unijną procedurą nadmiernego deficytu, premier Donald Tusk jest zadowolony z projektu budżetu na 2025 rok.
Przygotowaliśmy budżet budowy i siły.
W przyszłym roku rząd chce wydać 4,7% PKB, czyli 187 miliardów złotych na obronność. Co do wydatków na bezpieczeństwo panuje względna ponadpartyjna zgoda. Z kolei na służbę zdrowia wydatki mają wynosić 222 miliardy złotych.
Budżet jest w ramach odpowiedzialności, ale jest budżetem hojnym.
Co innego jednak pokazują twarde dane. Dziura budżetowa Polski na przyszły rok wyniesie 289 miliardów złotych. Nigdy po 1989 roku nie było tak, żeby deficyt wynosił prawie 50% planowanych dochodów, alarmuje poseł PiS Zbigniew Kuźmiuk.
Bo to świadczy o tym, że prawie 50% środków musi być pożyczone, żeby zostały zrealizowane wydatki budżetowe.
Nigdy tak w historii nie było, więc ten budżet jest kompletnie nierealistyczny.
Dziura budżetowa mogłaby być jeszcze większa, gdyby liberalno-lewicowa koalicja realizowała swoje obietnice wyborcze, na które nie ma pieniędzy, analizuje ekonomista profesor Wojciech Piątek.
Są spory koalicyjne, spory rządowe, czy coś wprowadzić, nie wprowadzić, więc nie możemy mówić o mechanizmach oszczędności, a wręcz o powiększaniu tego zadłużenia.
Nie będzie zatem realizacji wprowadzenia kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy złotych oraz kredytu 0% na mieszkanie. A to w kampanii wyborczej obiecywał Andrzej Domański, dziś minister finansów.
Przy naszym pomyśle kredytu 0% rata kredytu wyniesie 1330 zł.
Rządzące polską partie stworzyły nie jedną, a cztery propozycje zmian w składce zdrowotnej. Rozbieżności są tak duże, że państwo może zyskać 30 miliardów złotych albo je stracić. Zmiany w naliczaniu składki zdrowotnej pojawią się najprawdopodobniej dopiero w przyszłym roku. Poseł PSL Marek Sawicki przekonuje, że tylko ich propozycja może podreperować budżet.
Że budżet tworzy przedsiębiorczość. Jeśli się nie ulży przedsiębiorczości, jeśli się nie zdejmie z nich ciężarów Polskiego Ładu, to za chwilę to tempo wyrejestrowania się firm wzrośnie, to wtedy ta dziura budżetowa będzie jeszcze większa.
Tak ogromna dziura budżetowa pojawiła się mimo, że w kwietniu rząd Donalda Tuska zlikwidował zerowy VAT na żywność i ograniczył tarczę energetyczną. Były premier Mateusz Morawiecki przypomina, że rząd Zjednoczonej Prawicy zwalczał karuzele VAT-owskie i to dało duże wpływy do budżetu.
Bo dzięki uszczelnieniu podatku znaleźliśmy ponad 140 miliardów złotych więcej na 800+, na 13 i 14 emerytury, na niższe podatki, na inwestycje w drogi, szkoły, szpitale, przedszkola, a także na politykę bezpieczeństwa.
W przyszłym roku zadłużenie państwa wyniesie 59,8%. To na granicy przekroczenia progu ostrożnościowego, który wynosi 60%. Wówczas rząd będzie zmuszony tworzyć budżet na nowo i ciąć wydatki, analizuje ekonomista Jacek Barzowski i wskazuje.
Niestety, ale społeczeństwo będzie pewnie pozbawiane pewnych socjalnych przywilejów, które do tej pory miała. Ktoś musi za to zapłacić.
Zatem niewykluczone jest ograniczenie takich świadczeń jak 800+, 13 i 14 emerytura.
Szef ukraińskiej dyplomacji Dmytro Kuleba zakłamuje historię. Porównał ludobójstwo na Wołyniu do akcji Wisła. Co więcej, upominanie się o pamięć przedstawiał jako potęgowanie emocji i uleganie rosyjskim prowokacjom.
W jednym panelu Kampusu Polska Przyszłości wspólnie uczestniczyli ministrowie spraw zagranicznych Polski i Ukrainy. Padło pytanie o to, kiedy Polska będzie mogła przeprowadzić ekshumację na Wołyniu. W skandalicznej odpowiedzi minister Dmytro Kuleba użył nieuprawnionego porównania. Ludobójstwo, za którym stali ukraińscy nacjonaliści, zestawił z akcją Wisła.
Gdybyśmy dzisiaj zaczęli grzebać w historii, to jakość rozmowy byłaby zupełnie inna i moglibyśmy pójść bardzo głęboko w historię i wypominać sobie te złe rzeczy, które Polacy uczynili Ukraińcom i Ukraińcy Polakom.
Ukraiński polityk marginalizował krzywdę, jaką wyrządzono Polakom, gdy dom po domu, wieś po wsi, ludzie byli mordowani w okrutny sposób. Historyk dr Robert Derewenda przypomina okoliczności ludobójstwa na Wołyniu i podkreśla, że akcja Wisła, choć brutalna, co do zasady polegała na wysiedlaniu ludności.
Akcja Wisła została przeprowadzona przez ówczesne komunistyczne władze polskie po II wojnie światowej w wyniku dalszych działań, jakich dopuszczali się ukraińscy nacjonaliści już na terenie właśnie tej powojennej Polski.
Minister Dmytro Kuleba mówił o Ukraińcach wygnanych z terytoriów, jakie uznał za ukraińskie, choć to polskie granice zostały okrojone po II wojnie światowej i to Polsce odebrano terytoria na wschodzie. Stąd reakcja poseł do Parlamentu Europejskiego Beaty Szydło. Była premier pisze o pogardzie i bezczelności.
Szef MSZ Ukrainy Dmytro Kuleba nazwał terytoriami ukraińskimi obszar Lubelskiego, Podkarpacia i Małopolski.
A upominanie się o pamięć dla ofiar ludobójstwa ukraiński polityk przedstawiał jako potęgowanie emocji i uleganie rosyjskim prowokacjom.
Zostawmy historię historykom, a przyszłość budujmy razem.
Politolog dr Aleksander Kozicki podkreśla, że szef ukraińskiej dyplomacji szkodzi Ukrainie.
Daje argument tym wszystkim siłom politycznym, których celem jest pogorszenie naszych bilateralnych relacji.
A długo wydawało się, że po rosyjskiej inwazji relacje polsko-ukraińskie może czekać przełom. Polska dostarczała Ukrainie broń, przyjmowała miliony uchodźców.
Nasze wsparcie miało kluczowe znaczenie dla odparcia tej rosyjskiej agresji w pierwszych jej dniach, kiedy wielu państwom wydawało się, że nie ma sensu pomagać, bo sprawa jest już przegrana.
Mówił w programie Polski Punkt Widzenia prezydencki minister Mieszko Pawlak. Dziś na wypowiedź ukraińskiego ministra Dmytro Kuleby nakładają się oczekiwania Ukrainy, by dostarczyć jej więcej samolotów. Polska nie chce ich przekazać, bo skupia się na własnej obronie.
Były minister obrony Mariusz Błaszczak z PiSu mówi, że błędy ukraińskiego rządu zepsuły to wszystko, co działo się po pierwszych dniach inwazji.
Rząd ukraiński zdecydowanie skierował swoje ambicje w stronę Niemiec, w stronę Berlina, jakby pomijając Polskę.
A wypowiedziami, by historię zostawić historykom, marginalizuje ból tych wszystkich, którzy oczekują godnego pochówku swoich najbliższych.
I tego domagają się nie tylko historycy, tego domagają się przede wszystkim rodziny tych, którzy zostali w ten sposób zamordowani na dawnych terenach II Rzeczypospolitej.
Poseł Mirosław Suchoń z Polski 2050 mówi, że minister Dmytro Kuleba powinien posypać głowę popiołem.
Oczekujemy bardzo daleko idących decyzji w zakresie możliwości pochowania ofiar rzezi wołyńskiej.
Ale tym słowom przeczy reakcja ministra spraw zagranicznych. Radosław Sikorski przysłuchiwał się temu, co mówił Dmytro Kuleba. Nie reagował, a w wypowiedzi medialnej już później uznał, że Polska ma wybór: zajmować się przeszłością, która jest ważna, albo przyszłością.
Tak, aby demony nie odzywały się w naszych społeczeństwach i aby wspólny wróg nam już w przyszłości nie zagroził. Ja wolę to drugie podejście.
Prezes IPN-u dr Karol Nawrocki zarzuca rządowi, że kapituluje, gdy trzeba podjąć walkę o prawdę historyczną i podkreśla, że ta kapitulacja będzie kosztowała Polskę ogromnie wiele.
Historię dla naszych dzieci napiszą więc Niemcy i Ukraińcy. Jedni zamordowali 6 milionów Polaków, drudzy siekierami i piłami wycięli 120 tysięcy polskich kobiet i dzieci.
W dołach śmierci na Wołyniu na odnalezienie czeka 55 tysięcy Polaków. Kolejne od 60 do 70 tysięcy w innych częściach Ukrainy.
I na dziś to już wszystko. Dobranoc z Panem Bogiem.